Witam Państwa serdecznie, Jakub Pietrzak, Przemysłowe Chłodnictwo Amoniakalne. W dniu dzisiejszym znajdujemy się w Norymberdze. Słynne targi Chillventa są to jedne z największych targów w Europie, które gromadzą około 1000 wystawców, a także kilkadziesiąt tysięcy gości. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa razem ze mną do zwiedzania tego wyjątkowego wydarzenia. Targi Chillventa w Norymberdze odbywają się od 2008 roku. Wyłącznie 2 lata temu te targi odbyły się w sposób zdalny. Na tych targach przede wszystkim możemy oglądać producentów urządzeń chłodniczych, tak jak tutaj Mayekawa, dawny Mycom, który zaprezentował dwa chillery. Tutaj mamy chiller Fugu. Jest to chiller z wymiennikami płaszczowo-płytowymi, agregatem tłokowym. Chiller, który wymaga właściwie posadowienia, podłączenia wody chłodzącej i może już schładzać produkty. Wydajność, tak jak widzimy, do 1000 prawie 600 kW. Co ciekawe, chiller ten może pracować z bardzo szerokim zakresem parametrów. Trochę więcej będziemy o poszczególnych rozwiązaniach mówili w kolejnych odcinkach. Tutaj chciałbym tylko pokazać taki przekrój targów w Norymberdze. Tak więc od 2008 roku właściwie ci sami wystawcy, można powiedzieć, że niewiele elementów się zmienia. Rozwiązania nowe właściwie pojawiają się dosyć rzadko. Tutaj mamy drugi chiller, który z kolei jest chłodzony powietrzem. Jest to chiller małej wydajności ze sprężarką tłokową serii K. Tu z kolei pompy oleju, z których Mycom słynie. Są to pompy, które niski hałas generują, pracują bez wibracji i widać po wydajności, po wielkości tych pomp, że pozwalają zaspokoić potrzeby olejowe w sprężarkach śrubowych naprawdę bardzo dużych. To z kolei nowa śruba, która została właśnie na Chillvencie zaprezentowana. Jest to sprężarka 360 GV model, który może pracować z różnymi czynnikami chłodniczymi, oczywiście również z amoniakiem. Trzeba mieć świadomość, że podobnie jak w przypadku chłodnictwa ogólnie, to chłodnictwo komercyjne, czyli dawne chłodnictwo freonowe czy na dwutlenek węgla, stanowi, myślę, że 80%. Natomiast chłodnictwo przemysłowe jest mniejszością. Mamy kilku producentów agregatów, sprężarek, to sprężarki firmy GEA, Tłokowa i sprężarki, które GEA proponuje do budowy pomp ciepła. Od kilku lat mamy taką tendencję na targach, że prezentowane są faktycznie pompy ciepła po to, by wykorzystać to ciepło odpadowe w zakładach. Trzeci producent agregatów, trzeci producent sprężarek, Sabro. Sabro, który łączy i Frika, i Grama. Tutaj też jest zaprezentowana sprężarka Frika. O tych sprężarkach, o poszczególnych rozwiązaniach, o nowych profilach śrub będziemy mieli okazję powiedzieć później, kiedy będziemy koncentrowali się w poszczególnych odcinkach na tym, co można było na targach zobaczyć. I Howden. Kolejny producent z bardzo dużym doświadczeniem. Warto wspomnieć, że na sprężarkach śrubowych Howdena budowane były agregaty przez Wytwórnię Urządzeń Chłodniczych w Dębicy. Tutaj mamy armaturę, zawory odcinające, zawory kulowe RFF i zawory bezpieczeństwa z kolei hiszpańskiej firmy. Tak więc bardzo szeroki przekrój. Agregaty, wymienniki ciepła i skraplacze, skraplacze Evapco. Przekrój i cały typoszereg tego, co Evapco może dostarczyć, czyli wieże wyparne, skraplacze natryskowo-wyparne. Tutaj przekrój z bardzo ciekawą koilą, która służy do tego, by zwiększyć powierzchnię wymiany ciepła, czyli żebrowaną. I stacja uzdatniania wody. Również należy pamiętać, że Evapco proponuje tego typu kompleksowe rozwiązania do zasilania skraplaczy. Jak zawsze bardzo duże stoisko Danfossa, w tym roku również skoncentrowane między innymi na odzysku ciepła. Tak jak widać, stoisko cieszące się dużym zainteresowaniem.
Tegoroczna edycja targów Chillventa za nami. Czy targi faktycznie pozwoliły zaspokoić wszelkie pokładane w nich oczekiwania? Przede wszystkim trzeba mieć świadomość, że tego typu targi chłodnicze to okazja do spotkania firm, ludzi, z którymi na co dzień współpracujemy. I pod tym kątem na pewno te targi swoje zadanie świetnie spełniają. Jeżeli chodzi o nowości, pojawiło się kilka firm tworzących chillery, budujących pompy ciepła. Natomiast jako takich przełomowych rozwiązań za bardzo nie ma. Jedyne ciekawe rozwiązanie, powiem szczerze, które mnie w jakiś sposób zaskoczyło, to parownik płytowy Danfossa z bardzo ciekawym sposobem osuszania par. Pokażę Państwu to urządzenie.
Tak jak widać, jest to parownik płytowy, ale o tym rozwiązaniu będę chciał szerzej powiedzieć również w odrębnym odcinku. Można powiedzieć, że targi w Norymberdze co roku gromadzą nowe pokolenie chłodniarzy, osoby, które rozpoczynają swoją przygodę z chłodnictwem, bardzo często jadą na te targi po to, by od starszych kolegów dowiedzieć się, jakie komponenty można stosować, jakie są rozwiązania popularne. I to, co bardzo ciekawe, to wydaje mi się, że w Chillvencie szczególnie widać, że chłodnictwo to tak naprawdę tysiące niewielkich firm, często firm kilkuosobowych, często firm wielopokoleniowych. Na tych targach bardzo często widać 2, 3 pokolenia ludzi, którzy chodzą razem, oglądają, poznają te nowe rozwiązania. Bo tak naprawdę chłodnictwo to nie są wielkie koncerny, ale są to firmy niewielkie, które tworzą, budują instalacje chłodnicze w całej Europie.
I to by było na tyle z targów Chillventa w Norymberdze. Zapraszam Państwa do oglądania pozostałych, kolejnych odcinków, a także do subskrybowania mojego kanału.